Jedną z głównych przyczyn spadku dobrostanu dzieci w naszej kulturze jest nieobecność ojca, która służy również jako katalizator wielu najpilniejszych problemów społecznych. Pomimo tego problem nieobecnych ojców jest często lekceważony lub nawet odrzucany. Blankenhorn, David. Rodziny służą jako miniaturowe reprezentacje społeczeństwa, podczas gdy dysfunkcyjne rodziny mają tendencję do kierowania społeczeństwa w stronę upadku, silne i bezpieczne rodziny sprzyjają dobrobytowi społecznemu. Struktura rodziny nigdy w historii nie była tak chaotyczna. Coraz większy odsetek dzieci dorasta bez swoich ojców. W tym filmie zbadamy, w jaki sposób nieobecność ojca bezpośrednio wpływa na dzieci i stanowi zagrożenie dla społeczeństwa, opierając się na pracach amerykańskiego socjologa Davida Popenoya i Carla Junga. Oczywiście omówimy również potencjalne rozwiązania tego problemu. Z wielu danych możemy wywnioskować, że jednym z najczęstszych rodzajów znęcania się nad dziećmi w dzisiejszych czasach jest nieobecność ojca, czy to pod względem fizycznym, finansowym czy emocjonalnym. Matki muszą same opiekować się swoimi dziećmi, ponieważ ojcowie znikają z życia rodzinnego. Co więcej, pomimo swojej kluczowej roli, matki nie są w stanie całkowicie zrekompensować nieobecności ojca. Carl Jung omówił znaczenie utrzymania dobrej równowagi między postaciami matki i ojca dla rozwoju psychicznego. Twierdził, że dziecko uczy się raczej z działań dorosłych niż z ich słów. Innymi słowy, fizyczna obecność ojca jest niezbędna dla rozwoju dziecka, podobnie jak jego rola jako przykład zachowania i charakteru. W dzisiejszych czasach ponad pięćdziesiąt procent małżeństw kończy się rozwodem, a około czterdzieści procent dzieci rodzi się samotnym matkom. W takich sytuacjach matka często zachowuje prawo do opieki nad dziećmi. Wielu ojców nie jest emocjonalnie związanych ze swoimi dziećmi, nawet w domach, w których ojciec jest fizycznie obecny. Niektórzy ojcowie są uzależnieni od smartfonów, a inni od narkotyków lub alkoholu. Aby utrzymać rodzinę, niektórzy muszą pracować przez wiele godzin lub na wielu etatach. Nieobecność ojca, czy to psychiczna, czy fizyczna, wzrosła do niepokojącego poziomu. W rzeczywistości matka nie jest w stanie sama w pełni wypełnić tej luki. Dzieje się tak, ponieważ techniki rodzicielskie różnią się, ale uzupełniają się nawzajem ze względu na biologiczne różnice między mężczyznami i kobietami. Mężczyźni są bardziej agresywni, konkurencyjni i samowystarczalni, podczas gdy kobiety są zazwyczaj bardziej opiekuńcze i zorientowane na relacje. Matki zapewniają bezpieczną i opiekuńczą atmosferę, podczas gdy ojcowie przekraczają granice swoich dzieci i zachęcają je do niezależności. Dziecko musi doświadczyć zarówno matczynego, jak i ojcowskiego świata, aby rozwijać się emocjonalnie. Carl Jung podkreślał tę sprzeczność. Aby życie działało, musi istnieć zarówno konflikt, jak i wspólnota. Innymi słowy, zrównoważony rozwój psychiczny wymaga zarówno wyzwania ze strony ojca, jak i bezpieczeństwa ze strony matki. Według Popenoy obecność ojca jest wyjątkowa i ważna ze względu na zasadniczo różne role, jakie każda płeć odgrywa w wychowywaniu dzieci. Niestety, ojczymowie często nie są rozwiązaniem. Według badań dzieci ojczymów mogą doświadczać nawet większych wyzwań niż dzieci samotnych matek. Ze względu na brak biologicznych więzi, niektórzy ojczymowie nie są w stanie poświęcić czasu i wysiłku wymaganego do rozwoju tych dzieci. Badania wskazują, że dzieci wychowywane bez ojca są bardziej narażone na problemy behawioralne, emocjonalne i zdrowotne. Mogą mieć większe trudności w sytuacjach społecznych i mniejsze szanse na sukces w nauce. Chłopcy są bardziej skłonni do popełniania przestępstw, podczas gdy dziewczęta bez ojca częściej zostają niezamężnymi młodymi matkami. Po rozwodzie pogarsza się również więź między rodzicami a dziećmi. Według badań przeprowadzonych przez Andrew Cherlinga i Franka Furstenberga tylko dziesięć procent dzieci kontynuuje cotygodniowy kontakt z rodzicami po kilku latach od rozwodu. Nawet jeśli dochodzi do kontaktu, jest on często krótki i mało korzystny dla dziecka. Tradycyjnie społeczeństwo łączyło ojców i matki, i oczywiście dzieci, poprzez małżeństwo. Popenoy zauważa, że kary społeczne zostały ustanowione w każdej dobrze prosperującej cywilizacji, aby zachęcić mężczyzn do wypełniania obowiązków ojcowskich. Przez bardzo długi czas najlepszą z tych zachęt było małżeństwo. Rozważając instytucje, które kształtują ludzi, Carl Jung stwierdził, że największym problemem ludzkości nie są same organizacje, ale raczej ludzkie serce. Potwierdza to pogląd, że małżeństwo służy jako emocjonalne i moralne zobowiązanie dla dobra przyszłych pokoleń, oprócz jego roli strukturalnej. Do połowy dwudziestego wieku małżeństwo było postrzegane jako święty pakt, który mógł zostać zerwany tylko w tragicznych okolicznościach. Z czasem jednak wartość małżeństwa spadła. Jedną z głównych przyczyn tego upadku była rewolucja seksualna, która rozpoczęła się w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Promiskuityzm został zinstytucjonalizowany pod pretekstem wyzwolenia seksualnego, a wielu mężczyzn zaczęło preferować niezobowiązujące związki ponad bycie żoną i ojcem. Przywrócenie znaczenia małżeństwa i uświadomienie sobie, że zostało ono ustanowione przede wszystkim dla dobra dzieci, ma zasadnicze znaczenie dla rozwiązania problemu nieobecności ojców. Zaangażowanie ojców jest korzystne zarówno dla mężczyzn, jak i dla dzieci. Mężczyźni mogą ukierunkować swoją energię w konstruktywny sposób poprzez życie rodzinne, które wspiera takie cechy jak dyscyplina, uczciwość i poświęcenie. Według psychologa Angusa Campbella mężczyźni, którzy pozostają w związku małżeńskim i mają dorosłe dzieci, są najszczęśliwsi i najbardziej zadowoleni. I odwrotnie, mężczyźni rozwiedzeni i bezdzietni są najmniej szczęśliwi. W swoich badaniach nad związkami i rozwojem osobistym Carl Jung zauważył, że nic nie ma większego wpływu psychologicznego na społeczność, a zwłaszcza na dzieci, niż nieprzeżyte życie rodziców. Dlatego nieobecność lub niewystarczająca obecność ojca ma głęboki wpływ na rozwój emocjonalny dziecka. Ostatecznie nie można temu zaprzeczyć. Nieobecność ojca ma ogromny wpływ na dzieci, a w konsekwencji na społeczeństwo. Co więcej, jak podsumowuje Popenoe, dobrobyt moralny i społeczny zależy od solidnych rodzin z obecnymi ojcami. Jesteśmy na skraju katastrofy społecznej, jeśli nadal będziemy podążać w kierunku braku ojców. W końcu każdy ojciec ma wpływ.